Siema widzowie, mówiłem, że nie będziemy już grali w Pet Simulator X, ale z- zmieniło się to z powodu takiego, że po prostu tutaj w tej grze Preston powiedział, że będzie, tak jak kiedyś był e, taki, taki event, że było można zrobić Huge Herlocka e, i to powraca, tylko że nie będzie można zrobić Huge Herlocka, tylko Huge Rocka. Czyli Huge Herlock, czy tak, czyli Pet Simulator X tak naprawdę znowu wzrasta i my w ogóle Huge, mój Huge trochę staniał. I teraz powiem wam tyle, że ja też wracam do Pet Simulator X, e, będą odcinki z tego. Nie będą codziennie, będą raz na jakiś czas, będziemy tu coś tam e, łazili tak w ogóle. W ogóle chciałbym tego mieć peta, ale on jest strasznie drogi. Czemu? Nie wiem. Um, ko ja właśnie nie mam tego gifta e, fajnego, nowego, tego nowego. Mam ten stary, a tego nowego nie mam. I te nowe pety, to one są drogie. Bo ja nie na tym update'cie, co, e, znaczy na takiej, tej aktualizacji, co była wtedy, gdzie e, był, był ten e, nowy gift, to ja nie byłem. I kurde, teraz mam ból dupy. No poczekajcie widzowie, tutaj e, ja z Alexem Fortnite'a grałem. Ciekawe jak Fortnite'a będzie. Halo? Tak jakby co, ja nagrywam odcinek teraz z, z, z Robloxa, tylko coś tam informuję widzów to w ogóle. Więc ja wezmę, przy, ty, ty idź sobie pograj, ja wezmę przeczekuję.
Spoko.
I wyciszę cię później, jak będziesz y, przeklinał.
Dobra, to pójdę.
Jakby co, wyciszyłem cię. Y, I teraz wracamy widzowie do Robloxa. Dobra. Y, sprawdźmy. O kurde, to jest ta Party Monkey za sześćset w wersji Golden. Ja ją biorę. A w ogóle jest... Nie, nie, nie ma. Zobaczmy, czy mamy coś w Dark Market. Mamy. Czy to się dalej... Tak. Springi y, Absolute mamy i dwa Turtle in the in a bucket. Chowamy do tutaj do banku.
Okej. I oczywiście celem naszym jest tak jak był, czyli zdobyć huge, e, huge Bridge Shibę lub ogółem Shibę. Ale teraz zobaczcie, ile ona kosztuje. dwa B, dwa tryliony ona kosztuje. A Gamer kosztuje jeden trylion, więc ją chyba damy radę. Tytany to nie będę mówił, nawet, nawet nie będę myślał, ile one kosztują. Bo na pewno ogromne pieniądze. Nie, już są te pety? A to chyba na tamtym odcinku już pokazywałem, ale nie pamiętam. E, I jest huge, to jest nowy huge pet, Huge Lucky Agony. Mm. Huge Turtle. Teraz w ogóle ogółem się takich dużo petów pojawiło, ale ja chyba raczej nie będę chciał ich mieć, zdobywać. Bo one mi się tak średnio podobają. Tylko jak w ogóle je zdobyć? Nie mam zielonego pojęcia, jak je zdobyć. Ile kosztuje Super Corgi? Um, Super Corgi. To jest. O kurde. Sandcastle. Dobra, Stand Unicorn. Co tu mamy nowego? Banan to nie jest raczej nowa rzecz. To jest bardziej stara rzecz. Eee... Um, Kurde, chciałbym tylko Toilet Cata, bo to jest w końcu... Możemy sprawdzić zaraz, ile on kosztuje. Atomic Corgi też bym sprawdził, ile kosztuje. On na pewno dużo kosztuje. Zobaczymy. Dobra, jest. Zaraz, zaraz sprawdzimy. A Lucky? O, dobra, go też, dobra. Najpierw sprawdźmy. Mm. Mm, hmm, hmm, hmm. Najpierw Atomic Corgi sprawdźmy, ile kosztuje. Mm. sto dziesięć B, no to nie, to nam się go nie uda kupić. Niestety. Mam nadzieję, że będzie świąteczny i halloweenowy update w Pet Simulator X. Mam taką nadzieję na to.
Dobra, Atomic odpada. Eee, da, sprawdźmy jeszcze. Brrr, skibidi, dop, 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 jest, jest, dop, jest, jest. Brrr, skibidi, dop, na dik, dip, dip. So, brrr, skibidi, dop, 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 jest, jest, dop, jest, jest. Brrr, skibidi, dop, na dip, dip, dip. Bo osiem B sprzedają. To teraz nie wiem, gdzie to jest, więc muszę chodzić po tych budkach i popatrzeć. Eee, trzy i pół B to za e, arcade doga, ale nie wiem, czy ja bym go chciał. Tu nic nie ma, tu nic nie ma. Tutaj nic nie ma. Tutaj nic nie ma. Tutaj nic nie ma. Szybciej podpieszmy sobie tutaj. Kurde no. Teraz widzowie, będzie, chyba wydaje mi się, że chciałbym nazbierać na następnego Huge Peta. A następnym Huge Petem chciałbym, żeby był jakiś świąteczny Huge Pet. Więc następnym naszym celem w Pet Simulator X będzie po prostu zdobycie e, Huge Peta. I takiego świątecznego oczywiście. Huge Pet świąteczny. Mamy tego Jolly Corgiego, ale ja bym chciał mieć Jolly Corgiego jako takiego fajnego pieska. E, i jakiegoś świątecznego e, tego e, pecika. A wydaje mi się, że najtańszym świątecznym to będzie Je- Jolly Penguin. I chyba na niego będziemy zbierać. Tylko sprawdźmy sobie. Mm. Właśnie, teraz są już te nowe e, gifty, sezon drugi. Ja bym chciał jakiegoś pecika z tego. Poczekajcie, tutaj jest, nie, na pewno tak, nie ta, nie te. te. E, myślę, że możemy wziąć Mosaic Lamb może, albo Tie-Dye Dog. Da, weźmy Tie-Dye Doga, sprawdźmy. O kurde, dwadzieścia osiem B! Ho, ho, ho! No, grubo. E, tak, czekaj, Jolly. O kurde, ile Grinch kosztuje. Ale Grinch Cata to ja bym chciał nawet, bo ja lubię Grinch. Ja lubię ogółem bardzo święta. I Grinch Cat, bo ja też lubię Grinch Cata. A ile ogółem kosztuje zwykły Grinch Cat? sześć bilionów.
Za Neon Doga weźmiemy. Spróbujemy się z tym gościem wytradować i kupić Neon Doga. A my, widzowie, widzimy się w part dwa.